Zaczęło się zmieniać, kiedy zaczęłam robić tę jedną rzecz. Przestałam dobijać siebie porównywaniem się do innych. Serio, wcześniej miałam tak, że wystarczył jeden maleńki błąd. Coś mi nie wyszło i zaraz pojawiały się myśli typu: no tak, bo ty zawsze zawalasz. Ty to się nigdy nie ogarniesz. Jesteś beznadziejna. I serio, czułam, że ja nie mam żadnej wartości, że coś ze mną nie tak. Aż któregoś dnia powiedziałam sobie stop. I naprawdę po prostu przestałam to robić i zaczęłam robić coś innego. Codziennie siadałam na chwilę i zapisywałam sobie, co dziś dobrego się wydarzyło, co we mnie dzisiaj było wartościowego, za co mogę siebie dzisiaj pochwalić, choćby najmniejszą rzecz. I to zaczęło mnie zbierać do kupy, dzień po dniu. I to była magia, ale to była po prostu zmiana narracji w mojej głowie. Dlatego, jeśli też masz dość tego poczucia, że jesteś niewystarczająca, że ciągle gonisz, a i tak nie jesteś dość dobra, to może czas się zatrzymać i spojrzeć na siebie nieco inaczej. Zacznij pisać codziennie takie maleńkie rzeczy, takie małe drobiazgi, które mogą Cię pochwalić.
Dzięki.
Zamiast skupiać się na tym, co jest niedobre, na tym, z czego nie jesteś zadowolona, zacznij wyszukiwać te maleńkie rzeczy, które są dobre i które podbiją Twoją wartościowość. Zamiast skupiać się na tym, co Ci się nie udało i co Ci przeszkadza albo co Cię wkurzyło, zacznij wyszukiwać te maleńkie drobiazgi, które spowodowały, że się uśmiechnęłaś, że pomyślałaś, że jest okej. Zacznij od tych maleńkich rzeczy, a zacznie dziać się magia.